Garaż pachniał kurzem, starą benzyną i czymś nieuchwytnym, jakby powietrzem sprzed lat, uwięzionym pomiędzy narzędziami, które od dawna znały tylko jego dłonie. Światło wpadało przez wąską szczelinę między drzwiami a framugą, malując na betonie długie, miękkie cienie. Był lipiec. Upał tłumił myśli, ale nie wspomnienia. Maria nie planowała tu wracać. Nie na dłużej. A jednak kiedy jej matka poprosiła ją o pomoc przy opiece nad chorą ciotką, coś w niej się zawahało. Wsiadła w pociąg, zabierając tylko jedną torbę i coś jeszcze. Niepokój, który tlił się pod skórą od chwili, gdy dowiedziała się, że kuzyn Paweł znów mieszka w domu obok. Paweł. Starszy o piętnaście lat. Kiedyś był jej bohaterem, wysokim, cichym chłopakiem, który naprawiał rowery i budował z niej chatki z desek w sadzie. Potem odjechał. Życie rozlało się między nimi jak rzeka. Nieprzebyta, choć wciąż widzieli się na świętach, wymieniając uprzejme spojrzenia. Teraz miał pięćdziesiąt siedem lat, żył sam, hodował pszczoły i czasem, jak mówiono, grzebał w starych samochodach w swoim garażu. A jednak kiedy Maria go zobaczyła pierwszego dnia na podwórzu, poczuła, że ziemia pod stopami jakby odrobinę zadrżała. Miał siwiejące włosy związane gumką z tyłu głowy, spracowane ręce i spojrzenie, które potrafiło przeszyć na wskroś, choć mówił niewiele. Znowu jesteś, powiedział wtedy tylko. Ale sposób, w jaki wypowiedział te słowa, nie pozwalał jej spać tamtej nocy. W czwarty dzień ich cichej koegzystencji zaproponował, by przyszła zobaczyć starą Jawę, którą właśnie próbował przywrócić do życia. Jeśli masz czas, dodał, nie patrząc jej w oczy, ale jego głos zabrzmiał jak coś więcej niż zaproszenie do garażu. Maria przyszła po południu, gdy słońce zaczynało mięknąć. Miała na sobie lekką sukienkę w kolorze piasku, która przy każdym ruchu delikatnie opinała biodra. Weszła bez słowa, drzwi były uchylone i od razu poczuła znajomy zapach metalu, oleju i czegoś, co nagle rozpoznała jako jego. Stał odwrócony plecami, pochylony nad silnikiem. Koszula miał rozpiętą, rękawy podwinięte. Kiedy się odwrócił, ich spojrzenia zderzyły się jak dwa fronty burzy. Nie odezwał się od razu. Patrzył na nią długo, jakby coś w niej próbował sobie przypomnieć, jakby widział ją po raz pierwszy. I ostatni zarazem. Pomóc ci w czymś? Zapytała cicho, choć dobrze wiedziała, że nie chodziło o pomoc. Tylko popatrz, jeśli chcesz, odpowiedział. Ale jego głos był niższy, wolniejszy, z chropowatym brzegiem, który mógłby zranić, gdyby go dotknąć. Przesunęła palcami po błotniku motocykla, chłodny metal wydał się gorący. Czuła jego wzrok na nadgarstkach, na karku, na cienkiej linii obojczyka, gdzie zatrzymała się kropla potu.
Powietrze gęstniało. Z każdą sekundą robiło się cięższe, lepka cisza otulała ich oboje. Paweł coś wyjął z szafki. Pochylił się przy jej ramieniu, podając klucz francuski. Ich dłonie spotkały się w pół drogi. Nie dotknęli się naprawdę, ale Maria poczuła, jakby między ich skórą przepłynął prąd. Zadrżała. A on to zauważył. Zmarzłaś? Nie, odpowiedziała zbyt szybko. To nic. Nie musisz nic mówić, powiedział cicho. I wtedy na chwilę ich spojrzenia znów się spotkały i już nie odsunęły. Czas przestał płynąć. Powietrze się zatrzymało. Nie zrobili nic. Nie dotknęli się. A jednak Maria wyszła z tego garażu, jakby ktoś w niej coś odpiął i wypuścił na wolność. Jej skóra tętniła, myśli drżały, a serce biło za szybko, jakby nagle przypomniało sobie, jak to jest czekać na coś, czego nie wypada pragnąć. Zapitaty w czat G P T nazajutrz, Maria nie mogła skupić się na niczym. Kroiła chleb w kuchni ciotki, ale dłonie miała zbyt lekkie, jakby nie do końca należały do niej. Myśli wciąż wracały do tamtego spojrzenia, do drżenia, które rozlało się po niej, gdy jego palce, choć nie dotknęły, były zbyt blisko. Zbyt pewne. Zbyt spokojne, jakby w jego świecie nie było już wątpliwości, tylko decyzje. Czuła go na sobie jeszcze długo po tym, jak opuściła garaż, jakby zapach jego skóry wsiąkł w nią przez powietrze, przez ciszę, która między nimi zapadła. A może przez to jedno spojrzenie, które trwało dłużej niż było to konieczne. Paweł nie przyszedł tego dnia, ani wieczorem, ani następnego ranka. Maria udawała, że jej to obojętne. Siedziała na werandzie, czytała gazetę, podlewała kwiaty, ale wewnętrznie była jak napięta struna. Wsłuchiwała się w każdy dźwięk. Szelest liści, brzęczenie pszczół, skrzypienie furtki. Żaden z nich nie należał do niego. Kiedy w końcu go zobaczyła, późnym popołudniem, przy krzakach porzeczek, poczuła, jakby zniknął cień, który zawisł nad domem. Miał na sobie tę samą koszulę co wtedy, rozpiętą przy szyi, rękawy podwinięte, jakby czas się cofnął. Niósł koszyk pełen owoców i przez chwilę udawał, że jej nie widzi. Szukałam cię, powiedziała wprost, bez owijania. Zatrzymał się. Spojrzał. Wiedziałem, że przyjdziesz. Sposób, w jaki to powiedział, sprawił, że kolana Marii zadrżały. Jakby znał ją lepiej, niż ona znała siebie. Tego wieczoru przyszedł do niej. Bez zaproszenia. Bez słów. Po prostu otworzył drzwi werandy i wszedł. Jakby miał do tego prawo. Jakby przestrzeń między nimi już przestała istnieć. Maria siedziała przy stole z kubkiem herbaty. Wstała, gdy go zobaczyła, ale nie zrobiła kroku. Nie uciekła. Nie zapytała, po co przyszedł.
Zostawiłaś apaszkę w garażu, powiedział. Nie miała pojęcia, że coś zostawiła, ale to nie miało znaczenia. Podszedł powoli, z apaszką w dłoni, jak z ofiarą. Zatrzymał się tuż przed nią, tak blisko, że czuła jego oddech. Pachniał drewnem, skórą i czymś jeszcze. Może wieczorem, może ciszą. Gdy uniósł rękę, by zarzucić apaszkę na jej ramiona, ich dłonie znów się spotkały. Tym razem nie uciekli. Jego palce musnęły jej szyję. Ledwo, przypadkiem, ale to wystarczyło, by przez jej ciało przebiegł impuls. Drgnęła, a on to poczuł. Przysunął się bliżej, tak że niemal dotykali się klatkami piersiowymi. Oczy miał ciemniejsze niż wcześniej. Jakby coś się w nim obudziło, coś, co przez lata spało pod warstwami ciszy i spokoju. Nie całował jej, nie dotknął więcej. Ale kiedy wychodził, spojrzał na nią tak, jakby już ją dotykał. Jakby każde spojrzenie było dotykiem, każde milczenie obietnicą. Maria usiadła na łóżku i przez długi czas nie mogła się poruszyć. Palce drżały jej przy szyi, tam, gdzie spoczęła jego ręka. Czuła to miejsce jak bliznę, jak znak. Nie mogła zasnąć. Czuła, że coś się zaczęło, coś, czego już nie da się zatrzymać. Nazajutrz przyszła do garażu. Nie pytała, czy może, on był tam już, pracując przy jakimś starym aucie. Słońce wpadało przez brudne okno, rysując na jego skroni złote nitki. Zobaczył ją. Zamilkł. Przyniosłam ci ciasto, powiedziała, stawiając blaszkę na stole. Dziękuję, odparł. Ale jego głos był inny, cichszy, jakby coś w nim pękło, jakby nie chciał już udawać. Podszedł do niej powoli. Ich oczy znów się spotkały i tym razem nie było już żadnego z przypadkiem. Dotknął jej policzka, otwartą dłonią, ciepłą, szorstką. Maria przymknęła powieki. Wciągnęła powietrze, które smakowało jak on. Jego kciuk musnął kącik jej ust. Gęsia skórka przebiegła jej ramiona. Nie cofnęła się. Jeśli powiesz nie, zaczął. Nie powiem, przerwała. W jego oczach pojawił się cień czegoś głębokiego. I wtedy, w tej ciszy, w tym dusznym garażu, wśród zapachu starych narzędzi i rozgrzanego powietrza, oboje zrozumieli, że weszli na ścieżkę, z której nie da się zawrócić. Kiedy jego palce odsunęły kosmyk włosów z jej skroni, Maria nie drgnęła. Nie unikała tego dotyku. Czuła, jak od czoła aż po kark rozlewa się ciepło, miękkie i niespieszne, jak woda wlana do glinianej misy. Oddech ugrzązł jej w gardle, stała nieruchomo, jakby każde poruszenie mogło rozproszyć ten moment, jakby był utkany z ciszy i napięcia, którego nie dało się już rozbroić słowami. Paweł nie był w niej nachalny.
Był powolny. Jego ruchy nie miały nic wspólnego z pośpiechem, raczej z uważnością, jakby dotykał czegoś, czego nie dotykał od dawna. Jakby każdy gest był pierwszym od lat i ostatnim zarazem. Zbliżył się jeszcze o krok. Ich ciała niemal się stykały. Maria czuła jego ciepło przez cienką tkaninę sukienki, a w tym cieple znajomość. Jakby znała go od zawsze, a jednocześnie odkrywała go na nowo, w zupełnie inny sposób. Głębiej. Wiesz, że to, co robimy... Zaczął, ale nie dokończył. Nie mów, wyszeptała. Po prostu nie mów. Ich usta nie spotkały się od razu. To były spojrzenia, które zatrzymywały czas. Oddechy, które stawały się wspólne. Drżenie, które przechodziło z jednego ciała na drugie, jakby mieli jedno serce bijące coraz szybciej. Tego dnia nie pocałowali się. Nie przekroczyli żadnej widocznej granicy. Ale kiedy Maria wyszła z garażu, dłonie miała wilgotne od napięcia, a wnętrze płonęło. Następnego ranka nie poszła do ciotki. Napisała krótką notatkę i wyszła przed śniadaniem. Wiedziała, gdzie go znaleźć. W sadzie, między jabłoniami. Paweł klęczał przy ulu, pochylony, skupiony, ubrany był w lnianą koszulę, rozpiętą przy szyi, a spodnie miał pobrudzone ziemią. Wyglądał, jakby należał do tego miejsca, jakby wyrósł z tej ziemi, z tych drzew, z ciszy, która ją otulała od dzieciństwa. Kiedy ją zauważył, nie podniósł się od razu, tylko spojrzał, jakby już wiedział, że przyszła nie z ciekawości, nie z obowiązku, ale z pragnienia. Usiedli pod starym orzechem. Maria milczała. Paweł wyjął termos z kawą, podał jej kubek. Ich palce znów się spotkały, niby przypadkiem, ale oboje wiedzieli, że nic już nie dzieje się przypadkiem. Cisza między nimi była gęsta, pełna rzeczy niewypowiedzianych. Myślisz o tym, co się dzieje? Zapytał. Cały czas, odpowiedziała. Ale kiedy zaczynam myśleć, czuję, że się boję. A kiedy przestaję, czuję, że żyję. Jego twarz zmiękła. Uśmiechnął się lekko. I wtedy nieoczekiwanie nachylił się i musnął jej skroń ustami. Delikatnie, z taką czułością, że Maria poczuła, jak zadrżał jej kark. Odwróciła się ku niemu, powoli. Jakby to była decyzja, nie impuls. Ich twarze były blisko. Za blisko, by udawać, że są tylko rodziną, tylko wspomnieniem dzieciństwa. Za blisko, by się nie dotknąć. Ich pierwszy pocałunek był powolny i cichy. Nie miał nic wspólnego z namiętnym wybuchem, był jak dotknięcie ustami serca, jak przyznanie się do tęsknoty, do żalu, do pragnienia. Ich usta spotkały się miękko, bez pośpiechu, z drżeniem. Maria przymknęła oczy, czuła smak jego oddechu, teksturę warg, delikatny nacisk. Czuła, jak jego dłoń przesuwa się na jej plecach, a potem zatrzymuje tuż nad linią talii. Nie szukała ucieczki.
Przeciwnie, przysunęła się bliżej cała, jakby chciała wejść w ten dotyk, w ten moment, w to wszystko, co w nich właśnie pękało. Potem długo siedzieli w milczeniu. Paweł trzymał jej dłoń, głaskał kciukiem wnętrze jej palców. Maria miała głowę opartą o jego ramię. W oddali brzęczały pszczoły, wiatr poruszał liśćmi, a słońce powoli schodziło za jabłonie. Zrozumiała wtedy, że wróciła tu nie po to, by tylko pomóc, ale by coś odzyskać, albo coś odnaleźć. Coś, co, jak sądziła, dawno przepadło. Może siebie, może jego. Może tę jedyną wersję bliskości, która nie miała słów, tylko gesty, spojrzenia i wspólną ciszę. A kiedy wieczorem przy kolacji ciotka zapytała, gdzie była, odpowiedziała w sadzie. Ale jej skóra jeszcze płonęła tamtym pocałunkiem. Od tamtego popołudnia wszystko się zmieniło, choć nikt wokół niczego nie zauważył. W ruchach Marii pojawiła się nowa miękkość, jakby jej ciało nosiło w sobie sekret, który ogrzewał ją od środka. Uśmiechała się do siebie przy zmywaniu naczyń, zastygała z filiżanką w dłoniach, zapatrzona gdzieś daleko, jakby obraz, który widzi, nie należał do tego świata. Paweł też się zmienił. Mniej mówił, ale jego spojrzenie było bardziej intensywne. Gdy spotykali się spojrzeniami przy stole, przy furtce, między krzewami malin, świat na moment milkł. Nie potrzebowali słów, bo wszystko działo się poza nimi, w pulsującym napięciu, w delikatnym ukłuciu tam, gdzie ramiona przypadkiem się zetknęły, w spojrzeniach, które trwały o sekundę za długo. Któregoś dnia Maria weszła do garażu wcześniej niż zwykle. Światło wpadało przez zakurzone okna i kładło się smugami na stole, pełnym narzędzi, papierów, rysunków. Było cicho. Zbyt cicho. Przez chwilę po prostu stała, wsłuchana w echo własnego serca. I wtedy usłyszała kroki. Obróciła się i zobaczyła go w drzwiach. W spojrzeniu miał coś, czego wcześniej nie znała. Coś miękkiego i ciemnego zarazem. Coś, co drżało pod skórą, jakby nie był już tylko mężczyzną, tylko kuzynem, ale kimś, kto niesie w sobie decyzję, której nie da się cofnąć. Czekałem, powiedział cicho. Maria nie odpowiedziała, podeszła powoli. Ich ciała spotkały się bez słowa, jakby wszystko, co mogło zostać wypowiedziane, już się wydarzyło. Paweł uniósł rękę i przesunął palcami po jej policzku, potem po linii żuchwy. Jej skóra zapłonęła pod tym dotykiem, jakby czekała na niego całe życie. Ich usta spotkały się po raz drugi. Tym razem bardziej pewnie, głębiej, z delikatną desperacją. Maria czuła, jak jego dłoń opiera się na jej plecach, przyciąga ją bliżej. Ich ciała dopasowały się do siebie bez słowa protestu, jakby znały się lepiej niż oni sami. Garaż pachniał drewnem, kurzem i czymś jeszcze, jakimś ciepłem, które nie miało nazwy.
Maria była świadoma każdego fragmentu jego ciała, ramion, które obejmowały ją mocno, ale nie za mocno, oddechu, który splatał się z jej oddechem. Dłoni, które trzymały ją tak, jakby bał się ją stracić. Nie poszli dalej. Nie potrzebowali tego jeszcze, ale stali tak przez długi czas, wtuleni, drżący, a ich serca biły jak jedno. Czas się rozciągnął. W tej przestrzeni między narzędziami, belkami i światłem wydarzyło się coś, co nie miało formy, ale miało wagę, jakby ich dusze się spotkały. Kiedy Maria wróciła do domu, nie mogła zasnąć. Na skórze miała odciśnięty jego zapach, na ustach wspomnienie pocałunku, na dłoniach drżenie, które nie chciało zniknąć. Wstała w środku nocy, bosa, i wyszła na podwórko. Ciepłe powietrze otuliło ją, jakby noc znała jej sekret. Spojrzała w stronę garażu, oddalonego, pogrążonego w mroku, a jednak tak bliskiego. I wtedy go zobaczyła. Paweł stał przy furtce. Nie szedł do niej, stał tylko, czekał. Maria zrobiła kilka kroków, potem kilka kolejnych. I zanim zdążyła pomyśleć, była już po drugiej stronie ogrodu. Nie mówili nic, gdy się spotkali. Ich dłonie spotkały się w ciemności. Ciepłe, pewne. I wtedy Paweł odsunął jej włosy z karku i musnął ustami miejsce tuż pod uchem. Maria zadrżała cała, oparła czoło o jego pierś i poczuła, jak jego dłoń przesuwa się wzdłuż jej pleców. Powoli, z czułością, ale też z czymś innym. Z tęsknotą, która nie była chwilowa, która żyła w nim od dawna. W tamtej nocy nie było słów. Tylko ciała, które wiedziały, tylko oddechy, które szukały się wzajemnie. Tylko dotyk, niespieszny, nie narzucający się, ale głęboki, intymny, jak modlitwa. Kiedy Maria wróciła nad ranem do swojego pokoju, nie czuła winy. Czuła pełnię. Czuła, że oto coś się w niej domknęło, coś otworzyło, że z kimś takim jak Paweł nie trzeba nic wyjaśniać. Wystarczy być. Wystarczy trwać. A w niej, w każdej komórce, w każdym szeptanym wspomnieniu, już żył on. Ranki po tamtej nocy stały się inne. Cisza między nimi, dotąd wypełniona napięciem, teraz miała miękkość, która przynosiła ukojenie. Maria wstawała wcześniej, parzyła kawę i przysiadała na drewnianej ławie przy ścianie domu. Wiedząc, że za chwilę zjawi się on, Paweł siadał naprzeciwko, blisko, aż kolana ich się stykały. Nie musieli mówić, wystarczyła obecność, ale z każdym dniem rosło w nich coś niepokojącego. Coś, co wymykało się kontroli, co zbyt mocno pulsowało pod skórą. Któregoś wieczora, gdy słońce przesiąkało przez firanki w salonie, a ciotka zajęta była długą rozmową telefoniczną, Maria i Paweł znów znaleźli się razem w garażu.
Światło padało przez okno pod takim kątem, że jego twarz miała wyraźny cień, a oczy, ciemniejsze niż zwykle, nie spuszczały z niej wzroku. Myślisz czasem, że to powinno się skończyć? Zapytał. Maria podniosła wzrok. Przez chwilę nie odpowiedziała. Myślę, że jeśli coś jest prawdziwe, to nie da się tego zatrzymać. Można próbować, ale to i tak znajdzie drogę. Paweł podszedł bliżej. Bardzo blisko. Ich oddechy splatały się już, zanim dotknęli się ponownie. Jego palce, drżące, przesunęły się po jej szyi, jakby sprawdzał, czy to naprawdę się dzieje. A potem objął ją i przyciągnął z siłą, która nie miała w sobie gwałtowności, tylko potrzebę, głęboką jak studnia. Ich usta spotkały się w pocałunku, który był odpowiedzią na każde milczenie i każdą niepewność. To nie był pocałunek zakochanych nastolatków. Był ciężki, nasycony historią, głodem, który narastał latami i teraz znalazł ujście. Maria czuła pod palcami jego barki, twarde i ciepłe, a w piersi łoskot serca, które jakby nie mieściło się w ciele. Paweł objął ją obiema rękami, wtulił twarz w jej szyję i przez długą chwilę po prostu trwał. Jakby ten moment miał im wystarczyć na wszystko, co niemożliwe. Tej nocy nie wrócili do swoich łóżek. Zostali w garażu. Ciała splecione, dłonie zanurzone w sobie, dotyk miękki jak aksamit i drżący jak struna. To, co się wydarzyło, było powolne, głębokie i milczące. Nie potrzebowali słów, bo każde spojrzenie mówiło więcej niż zdania. Maria znała każdy fragment jego skóry, jak się napina, jak pachnie, jak reaguje na najlżejszy dotyk. A on znał ją, jakby czytał z zamkniętej księgi, którą tylko on potrafił otworzyć. Współistnieli, bez przeszłości i bez przyszłości, tylko ta chwila istniała i ona była prawdziwa jak nigdy dotąd. Rano, gdy słońce wlało się przez zakurzone okno, Maria leżała w jego ramionach, oparta plecami o jego tors. Milczeli, oboje wpatrzeni w sufit z drewnianych desek. Czuła jego oddech na swoim karku i słyszała bicie jego serca, równe, spokojne, obecne. Co teraz? Zapytała w końcu. Paweł pocałował ją w ramię, delikatnie, z taką czułością, że zadrżała cała. Teraz po prostu żyjmy, nie planujmy, nie bójmy się, jesteśmy tu. To już coś. Następne dni płynęły powoli. Było więcej uśmiechów, więcej krótkich spojrzeń. Ich miłość była cicha, ale głęboka. Nie rzucali się sobie w ramiona. Dotykali się jakby przypadkiem. Rozmawiali długo, szeptem, czasem tylko spojrzeniem. Maria chodziła boso po ogrodzie, a on patrzył na nią, jakby patrzył na coś, czego nie chciał już nigdy wypuścić z rąk. Ostatniego dnia przed jej wyjazdem Paweł czekał na nią w garażu. Stał przy stole, przy którym wszystko się zaczęło. W dłoniach trzymał małą drewnianą szkatułkę, ręcznie robioną z delikatnie wyżłobionym motywem liści.
Dla ciebie, powiedział, podając ją bez słowa wyjaśnienia. Maria otworzyła wieczko. W środku znajdował się mały listek, zasuszony, i mały papierowy liścik. Był tam tylko jeden wers. To, co między nami, nigdy nie przeminie, choćby musiało żyć w milczeniu. Wyjechała następnego ranka, w ciszy, bez pożegnań na oczach innych, ale gdy samochód ruszył, spojrzała przez szybę i zobaczyła go. Stał przy furtce, z rękami w kieszeniach, bez uśmiechu. Tylko spojrzenie, takie, które w niej zostanie na zawsze. I wiedziała, że niezależnie od tego, co się wydarzy, jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Bo poznała miłość, która nie potrzebowała imienia. Wystarczało, że istniała. Wystarczało, że była prawdziwa.